Dzień dobry, Jacek Grzebelec, firma Dom Dla Każdego. Kto z nas nie marzył o zakupie własnego domu? Dzisiaj opowiem Państwu o kilku sposobach, jak w łatwy i prosty sposób to marzenie sobie zrealizować. Pierwszym, najprostszym, najprzyjemniejszym sposobem jest kupno gotowego domu, takiego jak ten. Przyjeżdżamy, oglądamy okolice, zakochujemy się w domu, w okolicy, podejmujemy decyzję i kupujemy dom. Po zakupie domu zostaje nam tylko jeszcze jedno: wprowadzić się, zamieszkać i zrobić sobie pyszną kawę. W firmie Dom Dla Każdego możemy kupić domy gotowe na dwa sposoby. Dom oddany do użytkowania, i to jest bardzo fajne, bardzo wygodne, lub też dom, który trzeba oddać do użytkowania. W tym pierwszym przypadku kupujemy taki dom, oddany jest do użytku, możemy od razu mieszkać, rozgościć się i cieszyć się budynkiem. Jeżeli dom nie jest jeszcze oddany do użytkowania, to musimy dokończyć kilka formalności. Po pierwsze, zamówić i wykonać mapę geodezyjną powykonawczą. Obecnie koszt takiej mapy to jest w granicach tysiąc pięćset złotych. Zebrać protokoły wymagane przez dany urząd, łącznie z protokołem odbioru kominiarskiego, który też kosztuje w granicach trzystu złotych. Resztę protokołów już jest bezpłatne. Po zgromadzeniu takich protokołów kontaktujemy się z kierownikiem budowy, który jest odpowiedzialny za Państwa dom, i on zakańcza budowę, wystawiając odpowiednie zaświadczenia, które składamy w komplecie razem z mapką w urzędzie. Po złożeniu takich oświadczeń urząd ma miesiąc czasu, żeby zrobić kontrolę na naszym budynku, wezwać nas do uzupełnienia dokumentów. Po tym miesiącu, jeżeli się urząd z nami nie kontaktował, z automatu mamy dom oddany do użytkowania. Udajemy się do urzędu, odbieramy zaświadczenie i jeżeli mamy kredyt, możemy to zaświadczenie przedstawić w banku. I w tym momencie dom jest skończony. Można w nim mieszkać. Kupno gotowego domu od firmy Dom Dla Każdego jest najprostszą wersją, najwygodniejszą i najprzyjemniejszą. Proszę mi wierzyć, warto, bo nie ma nic cenniejszego niż święty spokój. Drugim, troszeczkę bardziej angażującym nas sposobem w pozyskaniu własnego domu jest zakup domu w trakcie budowy, czy też na etapie fundamentów, czy też stanu deweloperskiego. Jeżeli kupujecie Państwo dom na naszej działce, to też macie dwie opcje. Pierwsza opcja to jeżeli podpiszecie z nami umowę przed wbiciem łopaty w grunt, to wtedy mamy wpływ na praktycznie wszystkie rzeczy, które się w tym budynku dzieją. Nasza firma pozwala również na personalizację projektów. Najczęstszą zmianą, jaką klienci wprowadzają, to są okna. Kolor okien, wielkość okien, zmiana posadowienia okna. Wszystko to jest możliwe, jeżeli sztuka budowlana na to pozwoli. Następną rzeczą, którą bardzo często klienci sobie zmieniają, to jest usytuowanie ścianek wewnątrz budynku. Jeżeli to są ścianki działowe, jak najbardziej możemy je sobie zmieniać. Przy zmianach ścian konstrukcyjnych wymagana już jest zgoda konstruktora i kierownika budowy. Jeżeli zmiany wymagają dodatkowych nakładów kosztów, nasza firma informuje klienta przed wykonaniem takich zmian. Bardzo często klienci korzystają z możliwości doprowadzenia punktów elektrycznych i sanitarnych w miejscach, które im bardziej odpowiadają. Druga opcja to jest ta, jeżeli podpisujecie umowę na dom, który już jest wybudowany w stanie deweloperskim, dlatego że tutaj część decyzji za Państwa musieliśmy my podjąć jako firma z wieloletnim doświadczeniem, także będą Państwo z tego również zadowoleni. Po obu tych etapach trzeba sobie jeszcze wytłumaczyć jedno. Dom w stanie deweloperskim wymaga jeszcze zaangażowania siebie, swojego czasu w to, aby ten dom wykończyć i doprowadzić do stanu pod klucz. I tutaj musimy zająć się takimi rzeczami jak elewacja, ocieplenie poddasza, ścianki działowe na poddaszu. Musimy też sobie wybrać piec i go zainstalować. Większość tych rzeczy klienci nam zlecają i wtedy zostaje nam już tylko i wyłącznie taka prawdziwa wykończeniówka, czyli gipsowanie, malowanie, schody, płytki, panele, wręcz taka kosmetyka budynku. Jeżeli wybrali Państwo sposób zakupu domu na naszej działce, to bardzo dobrze, dlatego że masę problemów, które związane są z zakupem terenu, z doprowadzeniem mediów, Państwo macie załatwione. My jako firma opłacamy przyłącza, załatwiamy te przyłącza, a nie jest to proste. W naszym przypadku my wiemy, jak sprawdzić działkę, żeby nie miała wad ukrytych, żeby była legalna i czysta pod względem prawnym. Wiemy, jak doprowadzić do niej wszystkie media i zapewnić ich dostawę. W przypadku zakupu domu na naszej działce płatności są zawsze na koniec danego etapu. Jeżeli kupujemy stan deweloperski, to finalizujemy i kończymy to płatnością przy akcie notarialnym. Potem za każde następne elementy, jeżeli Państwo będziecie z nich chcieli skorzystać, płatności są po danym etapie.
Podsumowując, zakup domu z naszą działką daje Państwu pewną i sprawdzoną działkę, doprowadzone media, profesjonalnie wykonaną budowę, możliwość spersonalizowania własnego domu, własnego projektu, natomiast wymaga od nas troszeczkę więcej zaangażowania. Jak Państwo zauważyliście, zakup domu gotowego bądź też domu rozpoczętego na naszej działce jest banalnie prosty. Jeżeli Państwa zainteresowaliśmy, zapraszam do kontaktu z firmą Dom Dla Każdego. Jacek Grzebelec, firma Dom Dla Każdego.